Dzisiaj test smaku.
Brawo!
Łatwo nie było.
A dlaczego tak mało jesz?
Bo chcę pozostawić miejsce na później pani.
Okej.
Na pewno to nie jest parmezan.
Aronia.
Co to było?
A będzie jeszcze trudniej.
Znowu ta poprzeczka idzie w górę.
Dużo się dzieje tutaj.
Dzisiaj trzeba ryzykować, prawda?
Dla mnie pomysł nie trafiał.
Troszkę przekombinowane.
MasterChef. Nowy odcinek jutro o 20 w TVN.
Poznaj podpaski Bella Perfecta Ultra. Superchłonna siateczka Silky Dry i powiększone osłonki pozwalają mi czuć się pewnie w każdej sytuacji. Komfortowe i praktycznie niewyczuwalne. Bella Perfecta Ultra dla Twojego komfortu.
O, nowa!
Nie, stara taka.
Wiem, lampa nowa. Fajna.
Teraz w salonach Agata urodzinowa promocja. 50 rat 0% albo rabaty aż do 20%. Na przykład wszystkie meble kuchenne 20% taniej.
Nawet najciekawsza rozrywka może się znudzić. Dlatego przeszliśmy do T-Mobile i zmieniamy pakiet nawet co miesiąc. Wybierając HBO Go, Legimi, Tidal lub Eleven Sports.
Wybierz taryfy 5G, a w nich rozrywkę uwolnioną w prezencie. A i zobacz ofertę z Oppo Reno 5 5G.
Co lubię w mojej pracy? Stabilizację!
Znam tę robotę jak własną kieszeń. No i blisko z domu. Jeden krok skok. I super.
Zaufani pracodawcy i tysiące ofert dla fachowców tylko na pracuj.pl.
Ojciec kupił jakieś środki na odporność. Co ty o nich sądzisz?
Witamina C, witamina D, cynk. Wszystko dobre, ale małe dawki.
Nie byłbyś sobą, gdybyś się nie przyczepił.
Masz rację, ale zależy mi na zdrowiu, więc się czepiam dawek. To ma fundamentalne znaczenie. Stosujcie Fundamax.
Fundamax?
Tak. Fundamax zawiera te trzy ważne substancje na odporność w maksymalnych dawkach, a do tego jeszcze selen i rutozyd.
Masz rację, trudno się przyczepić.
Fundamax. Fundament maksymalnej odporności.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To ty, Hamlecie, jak twoje zdrowie?
Kaszel suchy czy mokry? Oto jest pytanie.
Teraz nie musisz znać odpowiedzi na nie.
Wybierz Herbapect. Rozwiązanie doskonałe zarówno na kaszel suchy, jak i utrudnione odkrztuszanie. Nieprzypadkowo Herbapect jest tak często wybieranym syropem na kaszel. Herbapect numer 1 na Twój kaszel.
Niedawno Zuzia przyniosła do domu wszy.
Byłam przerażona. Przypadków wszawicy jest teraz bardzo dużo. Dowiedziałam się o szamponie leczniczym Sora Forte. W Polsce jest tylko jeden lek na wszawicę w tak wygodnej postaci. Umyłam Zuzi głowę jak zwykłym szamponem i problem łatwo się rozwiązał.
Sora Forte. Ekspresowy lek na wszawicę.
A na wszelki wypadek zastosowaliśmy profilaktycznie Sorę Forte u całej rodziny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W pewnym domu zimną porą płacz malucha stał się zmorą. Nosek trapi, swędzi, dręczy, maluch marudzeniem męczy. Aromactive, pomysł taty. Skład i zapach ma bogaty. Już z plasterkiem biegnie mama. Wnet zdobiona jest piżama. Aromactive nos raduje i spokojna noc triumfuje. Maluch przespał całą noc. Tak odświeża plastra moc. Aromactive zmniejsza troski, pielęgnuje małe noski.
Pani doktor, jakie są objawy infekcji intymnych?
Pieczenie upławy, ale także ból w miejscach intymnych.
Ból?
Tak. Infekcja może powodować napięcie błony śluzowej, wywołując ból.
To co pani poleca na infekcję intymną?
Iladian Direct Plus, ponieważ działa w zakażeniach bakteryjnych, grzybiczych oraz mieszanych. A dzięki zawartości kwasu hialuronowego niweluje przyczynę bólu miejsc intymnych. Iladian Direct Plus na każdy rodzaj infekcji intymnych.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka? Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Maxicortan, numer 1 na problemy skórne.
To jest Hanka z Łodzi. Hanka niedawno kupiła na OLX-ie spodnie od sąsiadki z Białegostoku. No, piękny kolor. Podobno ludzie, którzy noszą czarne, odbierani są jako mądrzy, eleganccy i czarujący. A to co to?
Dla koleżanki kupiłam. Już nie mogłam patrzeć, że mamy takie same.
Ty też kupuj co chcesz, skąd tylko chcesz. Przesyłki OLX. Cała Polska po sąsiedzku.
Za każdym zdrowym uśmiechem kryje się odpowiednia pielęgnacja. Zadbaj kompleksowo o swój piękny uśmiech. Teraz Colgate w specjalnej ofercie w Biedronce. Kup dwa produkty Colgate, a trzeci otrzymasz gratis.
Na program zaprasza sponsor, twórca aplikacji Mój Orange do zarządzania usługami w smartfonie.
Dezaftan. Żel na afty, pleśniawki i drobne urazy w jamie ustnej. Dezaftan.
Na program zaprasza sponsor. Firma Tadar, producent garnków i patelni marki Starke Pro.